Nóż w uchu. Podcast Muzeum Sztuki. Zaprasza Agnieszka Obszańska. Cztery kobiety.
Agnieszka Kurant.
Céline Condorelli i Wendelien van Oldenborgh.
Jasmina Cibic.
Trzy wystawy,
Erroryzm.
Praca, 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 praca.
Pałac.
które przeprowadzą nas przez rozległe, wielowymiarowe światy, idee, doświadczenia i praktyki artystyczne. Zapraszam w tę podróż.
Agnieszka Kurant. Erroryzm. Ja się skupiam na jednocześnie twórczej i niszczącej roli błędów i na tym, jaką rolę odgrywają obecnie automatyzacja i algorytmizacja w kwestii przewidywania błędów. Generalnie żyjemy w czasach, które mają obsesję na punkcie przewidywania ryzyka, zarządzania ryzykiem i przewidywania przyszłości oraz eliminacji błędów. Punktem wyjścia do wielu moich ostatnich prac jest zwrócenie uwagi na fakt, że tak naprawdę ta idea jest pewnego rodzaju błędem systemowym, ponieważ jak myślimy o ludzkiej kreatywności, o historii ludzkiej wiedzy, cywilizacji, kultury, to jedno z takich, no może częściowo już wyświechtanych powiedzeń, stwierdzeń, które przypisywane jest Senece, ale nie wiadomo dokładnie, kto jest jego autorem, to jest errare humanum est, czyli błądzić jest rzeczą ludzką. Generalnie idea, że błądzenie, popełnianie błędów jest czymś twórczym, bo może prowadzić też do wielu odkryć, wielu jakichś kreatywnych zmian paradygmatu na przykład. Także ja patrzę na kwestię tego przewidywania i eliminacji błędów, zwłaszcza przy użyciu technologii komputerowych, algorytmów, sztucznej inteligencji, z dużym sceptycyzmem. Ja się zastanawiam nad drogami ewolucji społeczeństw, w jakim kierunku rozwinie się nasz gatunek, jak będzie wyglądała przyszłość pracy, przyszłość twórczości, kreatywności, jak będą funkcjonowały społeczeństwa przyszłości.
Inteligencja zbiorowa.
Zainteresowałam się takim zjawiskiem, które występuje i w naturze, w przyrodzie, i w społeczeństwie. I ten termin odnosi się z jednej strony do grupowo podejmowanych decyzji, a z drugiej strony do różnych rodzajów form, które się wyłaniają w wyniku oddziaływania pomiędzy tysiącami cząsteczek, zwierząt, bakterii, ale również ludzi. I te nowe formy mogą się pojawić w różnych systemach, na przykład w internecie, ale również na giełdzie lub w tkance miejskiej oraz w ludzkim mózgu pomiędzy neuronami. I interesuje mnie, w jaki sposób różne formy powstają na skutek oddziaływania pomiędzy tymi tysiącami lub milionami elementów, czynników, ludzi, zwierząt. Okazuje się, że minerał krystalizuje w bardzo podobny sposób jak mem, że kopiec termitów wyłania się w bardzo podobny sposób jak rewolucja czy jak ruch społeczny. I w tej chwili istnieją już w ogóle nowe dziedziny wiedzy, cała gałąź nauk o złożoności zajmuje się tą interdyscyplinarną sferą, w której rozmawiają ze sobą bez problemów fizycy z socjologami, z chemikami, z neurobiologami i tak dalej, ponieważ obserwują bardzo podobne formy czy mechanizmy, które pojawiają się w tych wszystkich systemach. I to jest jakby punkt wyjścia do większości moich projektów i zastanawianie się, jak w tej sytuacji wygląda eksploatacja, wyzysk we współczesnym społeczeństwie i ten wyzysk, który dotyczy wszystkich nas, jak można to zmienić, a jak przynajmniej zdać sobie sprawę z pewnych naiwności, którymi jesteśmy otoczeni, jak tą naiwność wyeliminować. Nie zdajemy sobie sprawy, jak wiele naszych decyzji jest już w tej chwili automatyzowanych przez algorytmy. Coraz więcej decyzji, które podejmujemy w codziennym życiu, takie na przykład jak wybieranie najlepszej drogi do jakiegoś miasta czy do jakiegoś punktu w mieście. Wybieramy tą drogę przy użyciu G P S-u coraz częściej. Wiele osób coraz częściej korzysta z algorytmów przy doborze partnera, wchodząc na te aplikacje randkowe, ale obecnie używa się tych algorytmów do wielu innych celów, do poprawiania tekstów, do oczywiście podejmowania decyzji, jaką książkę kupić, jaki film obejrzeć i tak dalej, i tak dalej. I tak jak zauważają filozofowie, których twórczość jest dla mnie niezwykle istotna, tacy jak Catherine Malabou albo Franco Bifo Berardi, to prowadzi do coraz większej automatyzacji naszych decyzji i naszego ego. I może po prostu nadejść taki moment, że kwestia ego, kwestia naszej jedności, naszego ja stanie pod znakiem zapytania, bo jeżeli to wszystko będzie nam podpowiadał ten optymalizujący algorytm, automatyzujący to wszystko, być może nawet nasze decyzje, w jaki sposób będziemy głosować w wyborach, też będą już w niedługim czasie zautomatyzowane, a właściwie możemy się pokusić o stwierdzenie, że przy tych wszystkich armiach trolli i tych fałszywych kontach internetowych, które tworzą całe narracje, mimo że w ogóle tam żadnych żywych osób nie ma, to właściwie już jesteśmy w sytuacji tej manipulacji oczywiście naszym sposobem głosowania i partycypacji w społeczeństwie. To był bardzo dla mnie ważny punkt odniesienia, zastanowienie się nad kwestią inteligencji zbiorowej nie tylko na poziomie całych społeczeństw i pracy, ale też na poziomie indywidualnego ja, ego, jednostki. Kapitał społeczny okazuje się dużo bardziej istotny niż kapitał finansowy. Ruchy społeczne i to, co się dzieje obecnie w tak wielu krajach, że to ma niezwykle ważną rolę do odegrania. Właśnie dlatego te kwestie inteligencji zbiorowej wydają mi się naprawdę najbardziej istotnymi kwestiami współcześnie, ponieważ ta wspólnota, to commons, które było naprawdę bardzo istotne dla rozwoju ludzkich cywilizacji, zostało niestety już kompletnie sprywatyzowane i kompletnie zawłaszczone. I oczywiście nie można już dżina wcisnąć z powrotem do butelki, ale jak wykorzystać te algorytmy na przykład do tego, żeby spróbować jakoś wyleczyć tą straumatyzowaną podświadomość zbiorową, na przykład po tej pandemii, albo jak odprywatyzować tą wspólnotę, część wspólną w sytuacji, kiedy wszystko właściwie już nie tylko ziemia, nie tylko woda, nie tylko nasiona, ale również właśnie język czy edukacja, wszystkie te rzeczy są wprywatyzowane. Co można zrobić? Wydaje mi się, że jest tu na pewno rola dla twórców, którzy zastanawiają się nad tą podświadomością zbiorową, nad kolektywną podmiotowością, nad naszą historią, nad naszą wspólną wyobraźnią, pracowanie nad tym, tworzenie nowych obrazów we wspólnej wyobraźni, tworzenie podwalin pod nową wspólnotę, nowych, nie wiem, mitów, nowych fikcji, ale które nie są destrukcyjne, tylko które są konstruktywne. Myślę, że no, to jest na pewno to, co mogą zrobić twórcy.
Jasmina Cibic, Pałac. Skąd wiemy, że to początek? Czujemy pęknięcie, oderwanie od naszego otoczenia, które wykoleja świat nam znany. Generalny kryzys znajduje odzwierciedlenie w cywilizacji uporczywie dryfującej w stronę otchłani. Nie musimy być zaledwie świadkami tego powolnego i zdawałoby się nieuniknionego upadku.
Ruszamy do pałacu wraz z kuratorką wystawy Agnieszką Pinderą.
Jasmina Cibic stworzyła taki rodzaj hybrydy pałacowej. Nie jest to jeden pałac, jest to mozaika rozmaitych pałaców, które są rozsiane po Europie, są w jakiś sposób znaczące dla niej, ciekawe, bo są darami. <laughs> Architektura, która została w jakiś sposób wprzęgnięta w ten system dawania, odbierania, cyrkulacji podarunków i wszystkiego tego, co się za tym kryje. Pałac Narodów w Genewie, Pałac Federacji w Belgradzie, Pałac Kultury i Nauki w Warszawie i w końcu siedziba naszego muzeum, Pałac Poznańskiego w Łodzi, gdzie ten hybrydyczny pałac Jasminy się znajduje. Co je łączy? Wszystkie te budynki, przykłady architektoniczne, pałace, których używa Jasmina i nie tylko one. <laughs> Jasmina używa wielu, jak je nazywa, kulturalnych ready-mades, takich obiektów kultury bądź materialnej, jak właśnie budynki, różnego rodzaju obiekty, ale też kultury niematerialnej, jak słowa, retoryka, i tworzy z nich struktury, instalacje artystyczne i poszczególne dzieła, w które po prostu jako widz wchodzisz, jesteś wciągnięta w narrację, która jest złożona jednocześnie z tych artefaktów historycznych, tych przykładów osadzonych w konkretnym kontekście, w konkretnym czasie, w konkretnych warunkach społeczno-polityczno-ekonomicznych. I artystka poprzez kreację artystyczną tworzy z nich jednorodną narrację, mimo tego, że pochodzą z różnych właśnie kontekstów, że są osadzone w zupełnie innej rzeczywistości i w innych historycznych uwarunkowaniach, to dla niej ważne jest to, co między nimi wspólne i uniwersalne. W projekcie, który pokazujemy w Łodzi, to, co uniwersalne, to na przykład tworzenie się wspólnoty.
Wspólnota.
Artystka pochodzi ze Słowenii, czyli z obszaru byłej Jugosławii, wspólnoty narodów, Federacji Narodów. Mieszka teraz od dwudziestu lat w Wielkiej Brytanii, czyli w innej strukturze transnarodowej w Unii Europejskiej, z której tyle co Wielka Brytania wyszła, więc artystka jest też świadkinią, uczestniczką całej tej kampanii brexitowej, odłączenia się kraju, w którym mieszka, z którym jest aktualnie związana od wspólnoty. I być może właśnie dlatego to tworzenie wspólnoty, jej rozpad, jej kruchość są czymś, co ją interesuje i w jakiś sposób ten wątek powraca w jej pracach.
Jasmina, opowiadając mi o tym, jak zaczynała pracę nad filmem Dar, w którym wszystkie te wątki obecne na wystawie się mieszają i tak naprawdę z którego one się wywodzą i rodzą wręcz, czyli idea wspólnotowości, solidarności, darów, cyrkulacji, ekonomii daru. Chciała od początku nakręcić film, który będzie filmem optymistycznym. Do końca jej się to nie udało, bo jak widzimy w tym półgodzinnym obrazie filmowym, sprawa nie jest rozstrzygnięta. Film opowiada o konkursie, w którym bierze udział trzech mężczyzn, dyplomata, artysta i architekt. Każdy z nich stara się przekonać cztery członkinie jury do swojej wizji idealnego daru na rzecz zjednoczenia podzielonego społeczeństwa. Urządzimy konkurs, by wyłonić ten symbol naszej odrestaurowanej przyszłości. Jego buntowniczy duch radykalnie zerwie z iluzją, jakobyśmy byli tu tylko po to, by burzyć i odbudowywać przestarzałe spektakle władzy. To nie przelotny kontakt, to związek. Nowy, żywotny świat rozbłyśnie o brzasku. Już wysyła pierwsze promienie. Chcemy, by świat żył, chcemy czuć, jak płynie w nas jego pierwotna energia. Tak. I tak naprawdę konkurs nie zostaje rozstrzygnięty. Ten ostateczny dar nie jest wybrany. Każda z tych idei, jaki miałby być, czy materialny, czy niematerialny, czy być, jak proponuje architekt, platformą do spotkania ludzi, czy jak proponuje dyplomata, czymś, co działa na społeczeństwo, na obywateli, na poziomie duchowym, nie zostaje to rozstrzygnięte. Ostatecznie tą całą narrację rozsadza postać artysty, który nie godzi się na to, by być traktowany instrumentalnie. Więc w wizji Jasminy, czy też w tej narracji Jasminy nie ma, nie ma rozwiązania, nie ma końca. Ten optymizm paradoksalnie pojawia się na początku filmu. Zaczyna się optymistycznie. Film otwiera scena z udziałem trzech dwunasto-trzynastolatek, dziewcząt w wieku córki Jasminy. Może jest to w jakiś sposób też wątek autobiograficzny. Towarzyszy tej scenie wezwanie do myślenia o przyszłości i zdaje się, że właśnie ten film należałoby trochę czytać od końca, bo tak jak kończy go postać artysty, tak zdaje się Jasmina jednak wierzy, że gdzieś poza wymianą kapitalistyczną jest jakiś rodzaj relacji międzyludzkich bazujących właśnie na solidarności, takiej bezinteresownym kształtowaniu wspólnoty, które mogą tę przyszłość uratować.
Dar.
Dar. Jasmina posiłkuje się, czy też jest świadoma różnych tych socjologicznych, antropologicznych teorii daru, ale wydaje mi się też bardzo ważne, żeby nie zapominać, że na przykład ta koncepcja taka bardzo podstawowa Marcela Maussa powstała sto lat temu i od tego czasu wiele się wydarzyło też na tym polu, przynajmniej od lat dziewięćdziesiątych. Marcel Mauss wiązał tworzenie się wspólnoty, może nie państwowości jeszcze wtedy, ale jakiegoś rodzaju takiej struktury społecznej właśnie z wymianą darów. Jednak w tym, o czym mówił, oczywiście on się opierał na społecznościach pierwotnych, które badał i tam rola kobiet była dosyć zmarginalizowana jednak. Kobiety pojawiały się tam jako też dar, który cyrkuluje. Były po prostu obiektem wymiany, podmiotem. Natomiast od lat dziewięćdziesiątych powstało też wiele teorii feministycznych, gdzie ta ekonomia daru jest czytana w trochę inny sposób i wydaje mi się, że w przypadku Jasminy jest to odczytanie jednak ważniejsze. Różnego rodzaju jednak teorie i koncepcje pokazujące też, że jeżeli chodzi o przyszłość naszej planety, chociażby w, wobec kryzysu klimatycznego, to te ekonomie daru są czymś, co może nas uratować. To jest bardzo spójne, bo pojawia się od lat dziewięćdziesiątych właśnie w teoriach feministycznych o darze, ale pojawia się też w tym, jak o dwudziestoleciu międzywojennym myślano. Mówi się o tym, że w czasach kryzysu potrzebne są jakiegoś rodzaju takie arki, które nas uratują przed tą powodzią. Wtedy w dwudziestoleciu to była powódź nienawiści, jak o tym mówiono. Teraz jest to bardzo realne zagrożenie klimatyczne i że właśnie ekonomia daru, przywrócenie solidarności i innego rodzaju współpracy niż, niż wymiana pieniężna, kumulowanie dóbr czy generalnie praca na zysku jest tą drogą, która może pomóc wyjść z tego kryzysu albo przynajmniej go przetrwać.
Praca, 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 praca. Praca, praca, praca. Praca, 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 praca. Praca, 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 praca. Praca.
Praca.
Céline Condorelli i Wendelien van Oldenborgh, wystawa w Muzeum Sztuki w Łodzi.
Mówi Joanna Sokołowska, współkuratorka wystawy.
Przenosimy się do serca muzeum, czyli do sali neoplastycznej zaprojektowanej przez Władysława Strzemińskiego w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku. Sala neoplastyczna powstała już w momencie, kiedy Muzeum Sztuki w Łodzi przybrało kształt instytucji muzealnej. Do zaprojektowania sali neoplastycznej zaprosił Władysława Strzemińskiego ówczesny dyrektor muzeum Marian Minich, który chciał kontynuować po wojnie dziedzictwo grupy A R i ideę międzynarodowej przedwojennej awangardy. Sala powstała więc jako przestrzeń gościny, kolektywnego wysiłku awangardy, żeby stać się częścią społeczeństwa. Także sala neoplastyczna jest projektem wspólnotowym, tak jak wspólnotowym projektem jest kolekcja i właśnie idea, żeby to nie była tylko taka kwestia wewnętrznej współpracy artystek i artystów, tylko żeby to była sprawa publiczna, społeczna, żeby zmieniała społeczeństwo, a muzeum było miejscem właśnie sprzyjającym społecznym interakcjom w duchu awangardowych idei.
Współpraca.
Artystki interesuje przede wszystkim idea współpracy i wspólnotowości, która jest zakodowana w sali neoplastycznej i w samej idei muzeum. Także to, co one zaczynają tam robić, to tak naprawdę badać różne warstwy i całą materialną infrastrukturę, historię muzeum, historię sali neoplastycznej i jej obecny społeczny status. Artystki wspólnie w dialogu ze sobą i z kuratorkami i kuratorem, czyli ze mną i z Danielem Muzyczukiem, prawie przez rok rozwijają projekt, który właśnie się rozwija w takim dialogu między sobą, między nami, między historią sali. No i komponują wystawę, w której rozmieszczają zarówno istniejące prace, jak i produkują nowe w taki sposób, który wzajemnie się wspiera. Artystki tak aranżują, że one po prostu wzajemnie siebie wzmacniają. To jest ten taki poziom współpracy artystycznej, który rozwija przestrzeń czy tradycję sali neoplastycznej jako takiego miejsca spotkań, wymiany, współpracy. Ale też na poziomie merytorycznym, tematycznym prace obydwu artystek są refleksją na temat tego, w jaki sposób powstaje kultura, jakie kolektywne zasoby wiedzy, praca są zaangażowane w wytwarzanie dzieł sztuki. Obydwie łączy zainteresowanie wspólnotowym charakterem kultury i obydwie fascynują się modernizmem jako takim momentem politycznym, tradycją polityczną, która podkreśla wspólnotowy charakter i emancypacyjny charakter kultury.
Praca w kontekście produkcji kultury.
Dla obydwu artystek kultura i sztuka to nie jest spektakl, to nie jest event. Artystki interesuje proces społeczny i praca, która jest potrzebna w ogóle w wytworzenie dzieła sztuki, wytworzenie wydarzeń kulturalnych i interesują je tutaj wszelkie warunki technologiczne, społeczne, ekonomiczne i intelektualne, które są konieczne do tego, żeby w ogóle dzieło sztuki, żeby jakikolwiek artefakt mógł powstać. Interesuje je tutaj podział pracy, kolonialne, płciowe, ale też materiałowe zasoby i uwarunkowania, które są konieczne do tego, żeby po prostu ostatecznie zaistniało coś, co często postrzegamy jako obdarzone aurą wyjątkowe dzieło sztuki albo event. I w ten sposób autorki odsłaniają taki kolektywny charakter wszelkiej twórczości i wskazują na kompetencje, zasoby, różne rodzaje pracy, które są konieczne do tego, żebyśmy mogli obcować z dziełami sztuki.
Doświadczenie estetyczne jako praca.
Obydwie artystki wymagają pracy od odbiorczyń i odbiorców. To nie jest sztuka partycypacyjna, tu nie chodzi o wspólne działania, ale bardziej o taką intelektualną i wyobrażeniową aktywność. Artystki znowu pokazują, że dzieło sztuki to nie jest gotowy artefakt, którego aura ma tutaj załatwić za nas pracę. To jest wpisane w samą strukturę prac. Na przykład Wendelien van Oldenborgh, która pracuje w medium filmowym, nie nazywa swoich prac filmami, tylko pracami filmowymi. Buduje je tak, że właściwie ich sens muszą dopełnić odbiorczynie i odbiorcy.
Praca, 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 praca.
Praca, a płeć.
Dyktować, narzucać, dokonywać, spełniać, tworzyć, budować, przyciągać, uwodzić, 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 uwodzić.
Przedmiotem wielu prac Céline Condorelli i Wendelien van Oldenborgh jest praca. Ale to nie jest praca, która jest abstrakcyjna. To jest praca, która ma płeć. Artystki interesują nie tylko procesy pracy czy widoczność pracy, ale też to, co jest niewidoczne. Interesują je mechanizmy, które powodują, że kobiety mają dostęp do wykonywania pewnych prac, a w tym samym o decydowaniu w swoim życiu, o rozwijaniu się. Interesują je niewidoczne mechanizmy, które za tym stoją, a więc obszar pracy reprodukcyjnej. W najnowszym filmie Wendelien van Oldenborgh Obsada, który powstał we współpracy z młodymi absolwentkami i studentkami Szkoły Filmowej w Łodzi, kobiety zastanawiają się w ogóle nad tym, co blokuje ich dostęp do pracy i do edukacji. A więc takie mechanizmy, które są niewidoczne już później w tym obszarze pracy, takie, które są związane z socjalizacją w domu, w szkole, do niestawiania granic, do niewierzenia we własne siły, do syndromu oszustki, a więc konieczności dokształcania się, żeby udowodnić sobie, że jest się we właściwym miejscu. Inna praca Céline Condorelli, Ograniczenia gry, wskazuje na różne daty, w których kobietom pozwolono brać udział w różnych dyscyplinach sportowych i grach. To są dosyć szokujące dane, biorąc pod uwagę, jak krótka jest ta historia dostąpienia kobiet do przestrzeni publicznej i jak dużo jest tych mechanizmów wykluczenia.
Ta wystawa daje olbrzymią nadzieję, jeżeli chodzi o przyszłość pracy w kulturze i to jest przyszłość, która jest kobietą. Jest kobietą, która nie zastępuje mężczyzn w tych samych strukturach władzy, ale jest kobietą, która rozwija się w taki sposób, że nie zabiera innym przestrzeni na rozwój, tylko ją współtworzy. To jest oczywiście figura, metafora, to nie chodzi o jedną kobietę. To chodzi o przestrzeń do współpracy opartej na uważności, wrażliwości, transparentnej komunikacji dotyczącej podziału pracy i jeszcze raz słuchaniu innych, nie tylko własnego głosu.